Ktoś, kto cię wykorzystuje, tak naprawdę cię nie szanuje. Witam. Ogólnie musisz zrozumieć, że jeśli jesteś ciągle wykorzystywany przez kogoś, to tak naprawdę ta osoba ma cię za nikogo, za nieudacznika, za osobę, którą można wykorzystywać. I teraz zobaczcie sobie taki prosty przykład. Macie jakiegoś znajomego, który przykładowo dzwoni do was tylko gdy coś chce. No siemaneczko Stefan, słuchaj, przywieziesz mi tam te dziesięć kilo jabłek? I ty przykładowo już, no dobra, przywiozę. Dobra, dobra, to weź jeszcze y, tam pod dom wypakuj, no nie, dzięki, jesteś spoko, trzymaj się. No i ty gdzieś tam mu wykonujesz to polecenie, zadanie i tak dalej, z, z grzeczności, bo rodzina, bo twój kumpel i tak dalej. No i przykładowo później mamy kolejną sytuację, gdzie ta sama osoba znowu gdzieś tam do ciebie dzwoni. Siemaneczko, Stefan, mógłbyś przyjść mi tutaj coś naprawić, bo ja się na tym nie znam, no nie, wiem, że ty jesteś w tym dobry, chodź mi napraw, no nie. I ty przychodzisz, naprawiasz mu, on ci mówi dzięki, trzymaj się, jesteśmy w kontakcie i tak dalej. I po prostu cały czas, jakby to powiedzieć, cały czas ktoś coś od ciebie chce. Ale nikt z nich nic od siebie nie daje. W momencie, gdy ty coś chcesz, potrzebujesz pomocy czy coś, to taka osoba ma cię gdzieś. O słuchaj stary, ja nie mam czasu teraz, albo nie odbiera. I powiem ci tak, zazwyczaj gdy ktoś coś od nas chce, a nic od siebie nie daje, tak naprawdę ta osoba no, ma nas gdzieś. Jesteśmy dla takiej osoby plebsem, nikim. Jesteśmy parobkiem, robolem. Jego statut jest tak wysoko, a nas uważa za nikich, że może nas wykorzystywać, no nie? Że może nas wykorzystywać. Jego mentalność jest tak wysoka, że on nie czuje się pokrzywdzony, gdy on ciebie zbywa, gdy coś musi zrobić, ale gdy ty coś dla niego robisz, to musisz to zrobić, no nie? Dzwoni do ciebie i nie odwdzięcza się tobie, no nie? I teraz zazwyczaj takie osoby nigdy ciebie nie będą szanowały, rozumiesz? W momencie, gdy będziesz wykorzystywany, będziesz, no, nieszanowany. Ta osoba będzie się z ciebie gdzieś tam nabijała, będzie cię poniżała za plecami i tak dalej. Naprawdę tak jest. Przykładowo zadzwoni, no siemanko, jedziesz gdzieś tam, wziąłbyś mi z dziesięć kilo węgla? No i to, no dobra, jak jadę, to wezmę, spoko, dobra. To jak wrócisz, to jeszcze weź tam wyładuj, no nie? Weź tutaj wyładuj, dzięki, dzięki, trzymaj się, jesteś spoko, ziom, no nie? I totalna olewka. Jak się ma to do relacji? No bardzo prosto. Jeśli przykładowo ty dajesz ciągle coś dziewczynie od siebie, a ona nic nie daje, to dla niej jesteś nikim. Ona ciebie nie będzie szanowała. Ona się tobie nie odda. Ona nic ci tak naprawdę nie da. Ja dlatego robię czasem fajne takie testy dziewczynom sprawdzające. Przykładowo, no tak jak już mówiłem, mamy dwie jakieś wody, lemoniady, obojętnie na spotkaniu i po prostu otwieram i przykładowo ona, no chętnie daję jej, no nie, ona chce i tak dalej. No i sprawdzam później, co ona będzie robiła. Przykładowo, jeśli ok, wypijemy sobie, postawiłem jej i tak dalej, no sprawdzam, czy ona da się przykładowo pocałować, no nie. No proste, nie, nie wymagam od niej, żeby gdzieś tam za siebie płaciła, ale pocałunek uważam, że wystarczy, no nie? No i przykładowo, jeśli dziewczyna po tym, że no coś jej tam dałem, no nie, poczęstowałem ją i tak dalej, ona później gdzieś tam nie, nie daje się pocałować i tak dalej, to już wiem, że ona mnie nie szanuje. Bum, rozumiecie? Nie szanuje. I ilu to jest takich gości, którzy przykładowo, zobaczcie, zabierają dziewczynę na wycieczkę, drogie wycieczki. Dziewczyna nic nie musi, nie płaci i tak dalej, zabiera ją do Turcji, do Włoch, do Grecji, do Hiszpanii i tak dalej. Dziewczyna jedzie za friko i ta dziewczyna nic temu facetowi nie daje. Nawet mu na tym, e, na tej wycieczce nawet mu loda nie zrobi. Nic się nie odwdzięcza. Taka dziewczyna ma tego gościa za nikogo. Rozumiecie? Za nikogo. On jest dla niej przegrywem. Rozumiecie? On jest dla niej przegrywem.
I tak naprawdę ona nigdy mu się nie odda. On będzie cały czas to robił jej coraz większe prezenty i tak dalej, i tak dalej, a ona i tak mu się nie odda. A jeśli nawet dojdzie, to będzie robiła to z taką odrazą, no nie? Będzie robiła to z taką odrazą. I teraz zobacz sobie, idziesz sobie na spotkanie z dziewczyną, zainwestowałeś czas, być może pieniądze i ta dziewczyna nic, nic, nic ci nie dała. Nawet ci buziaka w policzek na koniec nie dała. A ty przykładowo zabrałeś ją, pierwsze spotkanie, zabrałeś ją na festyn, kupiłeś jakąś watę, byłeś na kolejce, no nie? I tak dalej. I w momencie, gdy chciałeś ją pocałować, ona nie, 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 coś tamtego. W momencie, gdy spotkanie dobiegło końca, chciałeś ją jeszcze gdzieś tam pocałować, nie, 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 co ty robisz, tak dalej. Bum. Wiesz, dlaczego tak się stało? Bo zacząłeś jej coś kupować. Dlatego ja zawsze przestrzegam. Pierwsze spotkanie, kolejne spotkania powinny być jak najtańsze, najtańszym kosztem. I sprawdź, czy dziewczyna ciebie szanuje, czy ciebie nie wykorzystuje. Zazwyczaj jeśli ktoś kogoś wykorzystuje, to tą osobę ma gdzieś. I to się nigdy nie zmieni. W momencie, gdyby dziewczyna po tym, jak coś dla niej zrobiłeś, nawet niechby ci się, mówi, odwdzięcza, tu nie musi być tak, że odwdzięczenie ma być równe temu, co zrobiłeś. Nie, wystarczą gesty. Dziewczyna ma, przykład podeszła, chodź tu, daje ci buziaka, klei się do ciebie, wow, spoko, widzisz, jest to oznaka, że ona ciebie szanuje. Czyli ty coś dla niej zrobiłeś i ona się tobie odwdzięcza. W sytuacji, gdy ty przykładowo pomagasz komuś, pomagasz komuś, to ta osoba później na drugi dzień albo wieczorem, siemanko, dawaj z nami na piwo, ja stawiam, ty jesteś spoko ziom, dzięki, że mi ten węgiel przywiozłeś, super, dawaj, nie, no dawaj, naprawdę, bo jest mi naprawdę głupio, no dawaj, stary dom. Rozumiecie? Jest całkiem inna reakcja, gdy ktoś kogoś szanuje. Tu już nie chodzi o to, że ty masz mu węgiel gdzieś tam dowozić, nie. Chodzi o te gesty, no nie? Widać zaangażowanie, że przykładowo ty mi coś zrobiłeś, no to ja jestem, jakby to powiedzieć, w obowiązku, żeby teraz ciebie gdzieś zaprosić i tak dalej, po prostu.
Ty mi zrobiłeś miło, było mi miło, to teraz ja chcę zrobić, żeby tobie było miło. Spoko, no nie? Naprawdę. I teraz zobacz, wyobraź sobie, że idziesz na spotkanie, spotykasz się z dziewczyną przez dwa, trzy miechy. Na każde spotkanie przynosisz, nie wiem, jakiś energetyka, przynosisz, nie wiem, sok, dzielisz się, robisz jakieś super spotkania, randki, jakiś kocyk, pikniki i tak dalej, no nie? A zobacz, a dziewczyna nic przez te trzy miechy, nic od siebie nie dała, nic. Idąc do sklepu, kupowała tylko sobie, o tobie zapominała. Nawet nie dała się pocałować, rozumiesz? Nie dała się pocałować. Marudziła, nie chciała przychodzić. Widzisz, bo ona miała ciebie za nikogo. Byłeś dla niej plebsem. Rozumiesz? Ja już po pierwszym spotkaniu bym taką dziewczynę olał. To widać. Taka dziewczyna nastawiona jest na wykorzystywanie, rozumiesz? Wykorzystywanie innych. I wykorzystuje ich do momentu, aż ci się nie skapną, aż ci się nie skapną i wtedy okej, znikają, no nie? Tak samo jest z osobami. Niektórzy wyciągają z niektórych przysługi, wyciągają do momentu, aż ta osoba się nie skapnie. Na przykład, no weź tu, a ty jesteś w sklepie? No spoko, to weź mi tam pierogi po drodze, no nie? Dobra, ja ci oddam gdzieś tam tego. I ty niesiesz, no nie, spoko. Dobra, to wiesz co, jeszcze jak będziesz jechał, to weź mi tam e, jeszcze fajki weź po drodze, no nie? I tak dalej, i tak dalej. A w momencie, gdy powiesz, słuchaj, no ja nie mam czasu, żeby ci teraz jakieś pierogi kupować i tak dalej. Dobra, nara. Rozumiecie? To są osoby toksyczne. To są osoby toksyczne. Nie wolno ci przebywać z osobami toksycznymi. Naprawdę. Dlatego no mówię, zawsze musi być równowaga, rozumiesz? Zawsze musi być równowaga. Wiele dziewczyn normalnych ma coś takiego w sobie, no że ona nie chce coś od ciebie, bo też jakby to powiedzieć, nie chce się odwdzięczać, no nie? Czyli nie chce, żebyś coś dla niej zrobił, bo zaraz będzie musiała się odwdzięczyć, no nie? I to też jest spoko. To pokazuje, że przykładowo no dziewczyna nie chce czegoś robić, no bo będzie czuła się w obowiązku, no nie? Żeby później się odwdzięczyć i tak dalej. Dlatego jakby to powiedzieć, Nie ma teraz, jakby to powiedzieć, ochoty na to, więc nic nie chce od ciebie, no nie? Spoko. No nie? Spoko, fajnie. Nie ufa ci i tak dalej. I można to gdzieś tam popracować nad tym, no nie? Pogadać i tak dalej. Bo każda normalna dziewczyna, na przykład do mnie, zobaczcie, przychodzi dziewczyna na noc. I dużo można wyczytać z dziewczyny. Niektóre gdzieś tam e, zrobi rano śniadanie, bo ja gdzieś tam tego, inna gdzieś tam posprząta, spoko, no chcę się odwdzięczyć, no nie? Jakoś małe gesty, ja nie każę jej gdzieś tam sprzątać całego domu, ja nie każę gdzieś tam jej iść i tak dalej po zakupy czy coś tam, tylko po prostu mały gest, no nie? Mały gest. I to widać, no nie? I wtedy dla mnie nie ma problemu coś tam zrobić. W momencie, gdy ty coś robisz, a nie, nie otrzymujesz nawet jakiegoś podziękowania czy coś, no nie? To widzisz, że ta osoba ciebie nie szanuje. I teraz zobaczcie, wiele z was, tu nie chodzi o to, że tylko to tak dziewczyny robią w relacjach. Nie. Są goście, którzy nie szanują kobiety przez to, że ciągle jeżdżą na spotkanie, jedzie do dziewczyny, stuka ją i później się cały tydzień nie odzywa, znowu dzwoni, gdy chce ją e, wystukać, później znowu się nie odzywa, więc taka dziewczyna czuje się wykorzystywana, że ty się spotykasz z nią tylko dlatego, bo chcesz się spuścić i tak dalej i ona jest ci do tego potrzebna, a tak masz ją totalnie gdzieś, rozumiesz? I tak masz ją totalnie gdzieś. Dlatego wiele dziewczyn się nie chce z tobą spotykać albo nie chce się z tobą spotkać, bo ty chcesz tylko jednego. Rozumiesz? A to nie ma tak. Musisz, jakby to powiedzieć, dawać coś od siebie, rozumiesz? Najpierw daj coś od siebie, a potem wymagaj od innych. Ja na spotkaniu daję całego siebie. Chcę, żeby te spotkania były super fajne, no nie? Super fajne i później patrzę, co, co, co zrobi dziewczyna. Co zrobi dziewczyna? Jeśli przykładowo ja zorganizowałem super fajne spotkanie, nie wiem, wziąłem dziewczynę na pierwszym spotkaniu, na jakiś festyn, bo był karuzelę i tak dalej i przykładowo dziewczyna mi nawet nie dała buziaka, a gdzieś tam atakowałem, no to wiesz co, ja już do niej nigdy więcej nie, bro- nie dzwonię. Ja już nigdy więcej do niej nie dzwonię. Pokazała, jaka jest. Jest typem roszczeniowym, typem, który ma swoją taką wyższość, że jej się wszystko należy. To facet się powinien starać, to facet ją powinien zabierać, a ona nic nie musi. Rozumiecie? Takie laski to po prostu jest najgorsze, co cię mogło w życiu spotkać.
Tak samo jest z facetami. Jeśli każde spotkanie, każde spotkanie polega na tym, że bierzesz laskę do siebie i ją stukasz, odwozisz do domu, no to się nie dziw, że taka laska cię zostawiła. Jeśli dziewczyna chciała z tobą pogadać, no, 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 co tam, no mów, bo nie mam czasu, no, no, no dobra, to w sobotę się widzimy, czy coś takiego. Nie. Rozumiesz, że ja zawsze gdzieś tam, jak już się spotykam z dziewczyną, no to moje spotkania są barwne. Zabieram w różne miejsca, sam lubię, jestem typem podróżnika i tak dalej i zabieram zawsze ze sobą panienki w różne miejsca, a seks jest tylko taką, jakby to powiedzieć, wisienką na torcie, no nie? Jest zwieńczeniem całego gdzieś tam dnia i tak dalej, no nie? Naprawdę. W momencie, gdy spotykam się z dziewczyną, jestem w relacji, to powiem ci tak. Między spotkaniami albo laska do mnie dzwoni, albo ja do niej dzwonię i gadamy, no nie? Bum. Przychodzi do mnie dziewczyna, zrobi śniadanie, kolację czy co tam, to ja się później też odwdzięczam jej, no nie? Po prostu to już jest takie naturalne, no nie? To jest takie naturalne. Przez to relacja jest normalna, nikt nikogo gdzieś tam nie poniża, nikt nikogo nie wywyższa, jest po prostu równość, rozumiesz? I ta relacja jest spoko, trzyma się. W momencie, gdy ty przykładowo przyjeżdżasz do dziewczyny z innego miasta i tak dalej, ona nic od siebie nie daje, przez pół roku nawet na spotkanie nie przyniosła ci jakiegoś ciasta, ani po prostu nawet się super nie ubrała, no to zobacz, ta dziewczyna ma cię za nikogo, rozumiesz? Za nikogo. Od niechcenia się z tobą pocałuje, od niechcenia zrobi ci loda, od niechcenia seks. To widzisz, ta dziewczyna ciebie nie szanuje, rozumiesz? Ona tak naprawdę nie jest tobą zainteresowana. Ona cię po prostu wykorzystuje. No, bo przykład podjedziesz sportowym autem pod szkołę, laski popatrzą, ona zrobi gdzieś tam furorę. Wow. Są i takie laski, no nie? Z jakichś, mówię, biednych rodzin, które gdzieś tam e, wyrywają gości na kasę i później gdzieś tam pod szkołę, pod pracę podjeżdża i ona się ma za taką, wiecie. Są chore, toksyczne laski, no nie? Naprawdę, także mówię, nie daj się wykorzystywać. Bo jeśli będziesz się wykorzystywał, to nikt cię nie będzie szanował, rozumiesz? Nikt. Jeśli dziewczyna ciebie nie szanuje, to tak naprawdę dlatego, że sam na to zapracowałeś. Sam na to zapracowałeś. Po prostu dajesz się wykorzystywać. A ludzie, który, którzy dają się wykorzystywać, nikt nie szanuje. Mam nadzieję, że zrozumiałeś. Trzymaj się i do usłyszenia.